Gdzie my jesteśmy? W Bananowej Republice chyba.
Dwa razy w tygodniu taka woda mi leci.
Mamy żyć na dzień dzisiejszy i pić. Tyle ministerstw jest, co się zajmują tymi sprawami i nikt na to nie reaguje.
W Stanach Zjednoczonych raport kongresu mówi o tym, iż wiele z tych substancji chemicznych są to substancje toksyczne.
Nie ma takiej możliwości. To, co ja sam doszukałem się w internecie, jest to zastosowane przy pielęgnacji drewna. Metanol jest.
No a metanol to z kolei jest substancja toksyczna.
Tak jak panu mówię, że to jest firma światowa, nie pozwoli sobie na to, żeby kogoś kłamać, jeśli chodzi o składy chemiczne.
Sorry, do you have a registration? No. Where are you from? From Poland. What do you do? No, we can't let you here, I'm sorry. If you're not registered for the conference, you have to leave, I'm afraid.
W Polsce nie toczy się debata na temat wydobycia gazu łupkowego i jego fatalnych konsekwencji. Woda, która jest liczona w milionach metrów sześciennych przy każdym szybie wydobywczym, została przez polski rząd oddana za darmo koncernom do wydobycia. Nie będą musieli za to płacić. Koncerny potrafią takim gestem dobrego wuja na przykład postawić kilka skrzynek piwa wójtowi, żeby był przychylny dla tego procesu. Myślę, że to jest najwyższy czas, żeby spróbować głośno powiedzieć nie i wołać o publiczną debatę w sprawie warunków i konsekwencji wydobycia gazu łupkowego w Polsce, a nie wyłącznie rozsiewać wizję tego, że będziemy po prostu bogatym krajem ropą i gazem płynącym.
Zapraszamy na konferencję! Come in, everybody!
Dostrzegamy, że mieszkańcy następujących regionów, które tu wymienię, wyraźnie już dali znać, że nie pozwolą na zniszczenie ich ziemi i będą walczyć z każdą próbą odebrania ich podstawowych praw. Wymienię chociaż garść miast, w których wystąpił już skuteczny opór przeciwko korporacjom. Są to Zdunowice, Bielefeld, Sulęczyno, Syracuse, Stężyca, Sofia, Quebec, Rogowo, całe RPA, Pittsburgh, Nożynek, stan Nowy Jork, Gniezdkowo, Niezapyszewo, North Rhine, Westfalia, Nantes, Maryland, Montelimar, Kamionka nad Malborkiem, Filadelfia, Buffalo, Albany, Ardèche, Warszawa i tysiące innych ludzi w innych miastach. Najpierw ludzie, potem zyski! Najpierw ludzie, potem zyski! Najpierw ludzie, potem zyski! Najpierw ludzie, potem zyski! People over profit! People over profit! People over profit! People over profit!
Nie zgadzamy się im! Tylko naszego
Płaci za wodę, oni nie płacą za wodę!
Który przyzwala bez demokratycznej dyskusji na to, aby międzynarodowe korporacje niszczyły ziemię i zyskiwały.
There were no consultations carried out in Poland. No people agreed to your being here. No people agreed to you fracturing our land.
On the contrary, there's plenty and plenty of protests and direct actions against the fracking process in Poland. So we, along with thousands and thousands of people in Poland, will not let you frack. Frack you!
Frack you! Frack you! Frack you!
Frack you!
Proponuję, żebyśmy porozmawiali rzeczowo
Jasne.
Ej, ja mam dobry pomysł.
z osobami z tego świata.
Ej, dobry pomysł. Może wpuśćcie tutaj.
Mam salę na trzecim piętrze dla was przygotowaną. Zostajecie na tej scenie?
Nie proponuję.
Czy Czy wychodzicie do sali obok?
Okej, pójdziemy, dobrze, mam pomysł. Wyjdziemy, ale pod innym warunkiem i mam nadzieję, że pan to przekaże. I naszym warunkiem jest moratorium w Polsce na wydobycie gazu łupkowego.
Może pan tam wyjdzie i zaproponuje to moratorium, którego życzymy.
Teraz nasz warunek.
Jeśli oni się nie zgodzą, niech wejdą tu i podyskutujemy.
Możemy podyskutować na temat.
Tak, takie są nasze nienegocjowalne
Naprawdę nie potrzebujemy dodatkowych sali.
Policja! Tutaj na zewnątrz są kryminaliści!
Prawdziwi zbrodniarze czekają za drzwiami!
Nie zapominajmy też o negatywnej roli naszych władz, które mają gdzieś interes i wolę społeczeństwa. Przypomnijmy cytat wiceministra środowiska, pana Błaszczyka, który pod płaszczykiem ochrony środowiska stwierdził, iż trzeba zrobić wszystko, aby protesty społeczne nie dopuściły do zakazu wydobycia gazu łupkowego w Polsce. Podczas gdy mówimy o demokracji, ten pan w kluczowym momencie wprowadza dyktaturę.
Dawaj, Jarek.
Gaz łupkowy! Gaz pieprzowy! Gaz łupkowy! Gaz pieprzowy! Gaz łupkowy! Gaz Pieprzowy! Gaz łupkowy! Gaz pieprzowy!
To jest wasza demokracja! To jest wasza demokracja! To jest wasza demokracja!
Pan, przepraszam bardzo. Może pan sobie podjechać na górę ze mną? Zapraszam. Z ciekawości. Pan jest z konferencji, czy pan jest z zewnątrz?
Policja broni bogatych przed biednymi! Policja broni bogatych przed biednymi! Policja broni bogatych przed biednymi! Policja broni bogatych przed biednymi!
Time no wait for nobody like that. But police go they come, army go they come with confusion in style like this. Them live sorrow, tears and blood. Them regular trademark. Them live sorrow, tears and blood. That is why we fear to fight for freedom. We fear to fight for liberty. We fear to fight for justice. We fear to fight for happiness. We always get reason to fear. We no one die. We no one wound. We no one quench. We no one go. I get one child. Mama did for house. Papa did for house. I want build house.